Elo, to Grapes i nagrywam z serwera. Y, I P będzie w opisie i ten. Tu jest domek, tu też domek i tu spawn. Mm, I patrzcie. Y, tu sobie to przeczy-, przeczy-, przeczytacie. Zasady są. Przeczytacie też sobie. I informacje tutaj też będą. Yy, to F siedem. Yy, yy, elo, elo. Admin drugi jest, ale nie może gadać zaraz przez Skype'a. Yy, I no, wtepniemy się do, do T P. Szymucio. Patrzymy. Patrzajcie, co oni tu mają. Tak, tak, znaleźli spawner. Skrzynkę obrabili. I teraz, i teraz wylecimy. Tak, wyleciliśmy. Coś mi się tak wydaje, że... Dobra, spawn. Yy, nara. I P będzie w opisie i jakieś informacje też. Yy, cześć.